Cześć, tu Magda, witam Was w czwartym odcinku cyklu Psiejskość. Tym razem będę opowiadać o różnych zagrożeniach, które czekają na psa w mieście. Wspominałam już o tym we wcześniejszych odcinkach, że miasto to dość trudne warunki do życia dla psa i dlatego naszym zadaniem jest dbanie o to, żeby pies był przygotowany na te wszystkie trudne rzeczy, które mogą go w mieście spotkać. Częściowo będzie dało się tutaj przekazać w pewien sposób odpowiedzialność psu i wytrenować po prostu pewne umiejętności, które będą dla niego przydatne, a częściowo po prostu my musimy za tego psa odpowiadać i tak zarządzać naszymi działaniami, tak zarządzać otoczeniem, tak na tyle pilnować psa, żeby do tych różnych sytuacji niebezpiecznych nie dochodziło. No i tak, ponieważ od części z Was mam takie informacje, że odcinki są dosyć długie i że ciężko jest ich wysłuchać w całości, postanowiłam, że dzisiaj będę wymieniać tutaj do każdego wątku, który poruszę, po 3 punkty, takie, które jako pierwsze mi się nasunęły lub które wydają mi się najważniejsze, po to, żeby było to takie bardziej treściwe. No i tak, mamy kilka kategorii tych zagrożeń i pierwsze, o których chciałabym powiedzieć, to są takie zagrożenia ze strony samego psa, czyli takie zagrożenia, które wynikają z faktu, że pies jest psem, co oznacza, że jest zwierzęciem, które kieruje się często zachowaniami instynktownymi. No i tutaj czasami miasto, będąc takim nienaturalnym dosyć środowiskiem dla psów, może stanowić pewien problem, bo gdybyśmy mieszkali gdzieś na zupełnym odludziu, to te zachowania prawdopodobnie psu nie mogłyby zrobić krzywdy, albo byłoby to mało prawdopodobne, a w mieście niestety taka szansa rośnie. No i pierwsza sprawa, która tutaj się pojawia, to jest podbieganie do innych psów. I tutaj jest tak trochę śmiesznie z tym zagadnieniem, bo jak poobserwujecie sobie czasem psy na wsi, jeżeli macie taką możliwość, takie psy, które pilnują gospodarstw na przykład, zwłaszcza kiedy nie ma tam ogrodzenia, czyli powiedzmy mamy jakieś rozległe pola i wśród tych pól są rozrzucone gospodarstwa rolne i tam jest zwykle kilka psów, które są na każdym z podwórek. Jak zobaczycie sobie te psy i nawet będziecie przechodzić koło takich gospodarstw ze swoim psem, to będziecie prawdopodobnie mogli zaobserwować, że te psy wcale aż tak się nie garną do tego, żeby podbiegać do każdego psa. One raczej oszczekują, pilnują granic swojego terenu, zatrzymują się na tej granicy, dają znać postawą ciała i często właśnie takim ostrzegawczym szczekaniem, że nie życzą sobie, żeby przekraczać tę linię.
Natomiast nie pchają się one do bezpośredniej interakcji. Często zasikują na przykład teren. To też jest takie demonstracyjne zachowanie, które ma pokazać, że tutaj jest właśnie ta wytyczona linia, której nie przekraczaj. Natomiast one rzadko podejmują takie impulsywne decyzje. Psy w mieście, ze względu na to, że nie mają często takiej swobody w komunikacji, często są też nauczone tego, że inne psy służą do tego, żeby się z nimi spotykać i bawić, bo na przykład właśnie chodzimy na psie wybiegi albo w parku spotykają dużo kumpli lepszych i gorszych. O tym też mówiłam w poprzednich odcinkach, jak to jest z tymi wybiegami i czy aby na pewno warto się tam z psem udawać. W każdym razie pies miejski często ma taki pomysł, że jak widzi drugiego psa, to do niego pobiegnie. To jest dosyć niebezpieczna sytuacja, bo po pierwsze nie znamy drugiego psa często, więc nie wiemy, jak on zareaguje. Druga sprawa jest taka, że nawet jeżeli znamy drugiego psa, to nie wiemy do końca, w jakim on znajduje się stanie emocjonalnym w danej chwili. I często takie nagłe podbiegnięcie też może wywołać jakąś nadmierną reakcję. Kolejna sprawa to to, że jeżeli nie znamy psa, nie wiemy też, jak zareaguje opiekun. I pamiętajcie o tym, że opiekun psa ma prawo bronić go przed takimi nagłymi wpadnięciami, podbiegnięciami itd. Oczywiście ja absolutnie nie zachęcam do tego, żeby stosować tutaj jakieś przesadne reakcje, ale są osoby, które na przykład doświadczyły tego, że jakiś pies, który podbiegł znienacka, na przykład mocno pogryzł ich psa i w związku z tym noszą przy sobie na przykład gaz pieprzowy po to, żeby tego psa móc ochronić. Więc nasz pies, podbiegając do jakiegoś innego psa i człowieka lub po prostu do obcego człowieka, też niekoniecznie z psem, naraża się na to, że dostanie kopa, że dostanie gazem po oczach, że zostanie pogryziony. Więc ważna sprawa jest taka, żeby na to zagrożenie uważać i odpowiedzią na to jest odwoływanie psa od innych psów lub prowadzenie go na lince, kiedy jeszcze nie macie tej umiejętności wyćwiczonej. Na sam koniec w podsumowaniu będę też takie najważniejsze porady zbierać w całość. Na razie tylko będę wspominać o tych rzeczach, które warto wziąć pod uwagę. Druga ważna sprawa, jeśli chodzi o zagrożenia, które nasz pies sam sobie może wygenerować, to jest rzucanie się w pogoń za zwierzyną lub rzucanie się w pogoń za innymi poruszającymi się obiektami, na przykład autami, biegaczami, rowerami. No tutaj sprawa jest dosyć oczywista, to znaczy nasz pies, kiedy nagle pobiegnie po prostu na oślep przed siebie, wyłączy sobie wszystkie inne bezpieczniki i nie będzie się na przykład rozglądać, czy coś na niego nie jedzie, no to oczywiście może wpaść pod samochód, może wpaść pod rower, może ktoś właśnie znowu mu się odwinąć, powiedzmy, kopniakiem, bo się wystraszy i tak dalej, i tak dalej. Więc Kolejne takie zagrożenie to jest to, jeżeli nasz pies nie potrafi poskromić takiego instynktu gonienia i to może generować niebezpieczeństwo. W związku z tym znowu musimy albo nad tym pracować, albo mieć psa pod kontrolą, czyli na lince lub na smyczy. I trzecia rzecz, jeśli chodzi o zagrożenia ze strony samego psa, to będzie spłoszenie, czyli to, że nasz pies w zależności jeszcze od tego, jaki ma charakter, jakie ma doświadczenia, może być wrażliwy na różne nagłe hałasy. To jest znana historia, jeśli chodzi o Sylwestra, że kiedy są fajerwerki, jest hałas w mieście, są różne nagłe błyski, to pies często może pobiec po prostu na oślep przed siebie wystraszony i tak samo powiedzmy wpaść pod samochód czy zgubić się. W związku z tym na pewno trzeba znać swojego psa i wiedzieć, w jakim miejscu możemy go bezpiecznie puścić, czy tam nie ma jakichś odgłosów, które mogłyby go spłoszyć, albo jakichś zdarzeń, obiektów, które mogłyby go spłoszyć, bo to może być też na przykład jakiś nagły ruch, niekoniecznie dźwięk, czy nagłe światło właśnie, jakiś rozbłysk. No i tutaj kolejnym takim elementem oprócz tego na przykład trzymania psa na smyczy będzie adresówka, bo oczywiście jeżeli nasz pies ma tendencję do płoszenia się, a nawet jeśli nie ma, bo nigdy nie wiemy na 100%, to koniecznie powinien mieć przy obroży czy przy szelkach adresówkę z numerem telefonu, a najlepiej z dwoma numerami telefonu, które pozwolą nam tego psa odzyskać. Druga kategoria, kolejne 3 punkty, zagrożenia ze strony ludzi. Jeśli chodzi o zagrożenia ze strony ludzi, no to podaję takie, które najczęściej się pojawiają według mnie w różnych mediach, w różnych nagłówkach czy w wiadomościach na Facebooku. Pierwsza sprawa to jest kradzież. Wbrew pozorom nie dotyczy tylko rasowych psów, ale zwłaszcza rasowych, zwłaszcza młodych, takich, które wyglądają na potencjalnie możliwe na przykład do nielegalnego rozmnożenia. I oczywiście nawet jeżeli macie wysterylizowaną suczkę, to ona nie ma na czole napisane, że jest bezpłodna, więc też jest takie ryzyko, że ktoś sobie do takiej nielegalnej hodowli taką suczkę weźmie. To samo dotyczy psów. No i takim proszeniem się o kłopoty, jeśli chodzi o to zagrożenie kradzieżą, jest zostawianie psa pod sklepem. Zostawianie psa pod sklepem jest niebezpieczne z wielu powodów, ale to jest jeden z nich. Zdarzyło się nawet, że były psy kradzione z samochodów, nawet znana historia w Warszawie, kiedy pies został skradziony z samochodu wraz z transporterem, więc różne dziwne rzeczy się dzieją, dlatego nie spuszczamy psa z oka w miejscach takich, do których mają dostęp inne postronne osoby.
Druga sprawa z tej kategorii to trucizna. I trutki mogą zdarzać się w środowisku w sposób jakby przypadkowy, czyli na przykład są wyłożone przeciwko gryzoniom, a nasz pies się na nie niechcący napatoczy. Bywa tak, że są rozłożone z premedytacją, bo komuś na przykład nie podoba się to, że ludzie wyprowadzają psy do parku i taka osoba może celowo zostawiać na przykład kiełbasę z trutką w środku, albo na przykład zdarza się też z żyletkami, gwoździami, różnymi, nie wiem, kawałkami tłuczonego szkła. Czyli takie ryzyko tego, że nasz pies zje coś, co może mu zaszkodzić lub nawet go zabić. W związku z tym warto albo pilnować tego, żeby pies po prostu był pod kontrolą cały czas, albo jeżeli ma tendencję do zjadania co popadnie, to po prostu zakładanie kagańca i to takiego z podwójnym dnem, żeby pies nie dosięgnął przez szczebelki do jedzenia. Jednocześnie oczywiście pamiętamy o tym, że w kagańcu pies musi szeroko otwierać pysk, żeby się wentylować, żeby mógł się chłodzić, więc dobrze dobrany kaganiec. No i oczywiście uczymy psa tego, żeby rezygnował z podnoszenia przypadkowo napotkanych pokarmów. Bardzo ważna umiejętność. Trzecia rzecz w tej kategorii to przemoc ze strony innych osób. No i tutaj znowu zostawianie psa pod sklepem. Częste historie: pies został skopany, pies został spuszczony, wpadł pod samochód, na psa napatoczył się ktoś z innym psem, pies został pogryziony. Tego typu historie naprawdę się zdarzają, więc zostawianie psa pod sklepem absolutnie odradzam. Sama przyznaję, że zdarzyło mi się to dokładnie raz, ponieważ szłam tylko po jedną rzecz, którą musiałam kupić przy kasie. Szyba była tak umiejscowiona, że będąc w kolejce do tej kasy widziałam swoje psy przez okno, więc wydawało mi się, że sytuacja jest relatywnie bezpieczna, nie spuszczam ich z oka, a jednak mimo to doszło do nieprzyjemnej sytuacji, bo jakaś pani z psem na smyczy po prostu postanowiła do moich psów podejść, mimo że miała 5 metrów chodnika i miała możliwość je ominąć. No ale jej piesek chciał się przywitać, więc ona też chciała się, żeby ten piesek się przywitał, no i to już była potencjalnie niebezpieczna sytuacja, a na pewno bardzo niekomfortowa dla moich psów, więc nawet w takich sytuacjach, które wydają się w miarę bezpieczne, jednak zostawianie przywiązanego psa jest narażaniem go na niebezpieczeństwo, on jest bezbronny, nie może odejść, a jeżeli na przykład w samoobronie ugryzie, no to będą jeszcze tylko pretensje do Was i do Waszego psa. Więc odradzam.
Kolejna kategoria, zagrożenia ze strony innych psów. I tutaj znowu, uwaga, uwaga, kto by się spodziewał, podbiegacze. Psy, które bez kontroli podbiegają do naszego psa, stanowią oczywiste zagrożenie, ponieważ to nie jest tak, że pies jest łagodny albo agresywny. To, jak zachowa się pies, zależy w ogromnej mierze od tego, w jakiej sytuacji go postawimy. I często psy, które są po prostu łagodne jak baranki, jeżeli się bardzo zestresują, mogą ugryźć. Często psy, które są uznawane za agresywne, tak naprawdę jeżeli mają możliwość i wystarczająco dużą przestrzeń, to będą w stanie się jakoś tam porozumieć z drugim psem i nie dojdzie do żadnej niebezpiecznej sytuacji. Więc my musimy znać swojego psa, ale też musimy trochę obserwować, co się dzieje z tymi innymi psami, a w sytuacji, w której pies do nas po prostu nagle podbiega, to zawsze jest niebezpieczeństwo, bo mówiłam o tym też w poprzednich podcastach, więc jeśli nie słuchaliście, zachęcam do wysłuchania poprzednich odcinków o tym, jak zapoznawać psy ze sobą, jakie warunki stworzyć, żeby to było bezpieczne. Takie nagłe wpadnięcie w kogoś wpadnięcie w kogoś przez psa, czy w innego psa przez psa, zawsze jest sytuacją niebezpieczną i niekomfortową. No i to jest, znowu odwołuję do naszych doświadczeń, gdyby nagle w ciemnej uliczce ktoś nam wyskoczył z ramienia i nawet powiedział coś niby sympatycznego, no to to jest na tyle stresująca sytuacja, że trudno przewidzieć, jak się zachowamy. Więc znowu na to uczulam i warto wybierać takie miejsca, na przykład jeżeli macie możliwość pójścia do jednego lub drugiego parku, bo macie do nich tak samo daleko, no to wybierajcie ten park, w którym takich podbiegaczy jest jak najmniej. Druga sprawa, za duże emocje. To się znowu odwołuje do tego, jak zapoznawać psy i tak dalej, ale też do tego, że nawet jeżeli psy się znają i dobrze się ze sobą czują, to jeżeli doprowadzimy do takiego bardzo intensywnego kotłowania się, jeżeli będziemy wrzucać zabawki między te psy, jeżeli będą one szaleńczo biegać bez chwili wytchnienia i bez takich przerw na ochłonięcie, to może dojść do sytuacji agresji pomiędzy nimi i będzie to też normalne. Ale to znowu właściciel za to odpowiada, więc jeżeli pozwalamy psu ganiać z innymi psami, dbajmy o to, żeby w tej zabawie były jakieś takie przerwy na oddech, żeby te psy nie ganiały do upadłego, tylko żeby trochę poganiały, trochę je odwołajmy, żeby trochę, nie wiem, napoić, zagadać, posadzić, żeby było jakieś takie zrównoważenie tych intensywnych emocji. Trzecia sprawa dotycząca zagrożenia ze strony psów, agresja smyczowa. To się odnosi bezpośrednio znowu do podbiegaczy, czyli jeżeli nawet znamy jakiegoś innego psa z widzenia, ale jest on na smyczy, to ma ograniczone możliwości komunikacji, ma ograniczone możliwości wyjścia z sytuacji, kiedy stanie się ona niekomfortowa i może zachować się nieadekwatnie agresywnie, to znaczy z jego perspektywy oczywiście adekwatnie, ale bardziej niż byśmy się spodziewali.
I tutaj prosta zasada, o której mówiłam też już w poprzednich odcinkach, czyli jeżeli drugi pies jest na smyczy, to nasz też powinien być na smyczy. Jeżeli decydujemy się na puszczenie psów luzem, no to puszczamy je luzem, ewentualnie z jakąś linką dopiętą dla asekuracji, jeśli nie mamy stuprocentowego odwołania. Kolejna kategoria, tutaj zasugerowana mi przez Dagnę w komentarzu, to takie, nazwałam to urojone zagrożenia, czyli wszystko, czego pies się boi, pomimo że to nie sprawia jakiegoś realnego zagrożenia. Dlatego, że nasz pies, kiedy wpadnie w stan paniki, znowu może się zachować jakoś niebezpiecznie, nieadekwatnie do sytuacji, może gdzieś nagle odskoczyć, na przykład na ulicę, może się spłoszyć i gdzieś się zgubić. Więc każda rzecz, której nasz pies się boi, jest warta wzięcia pod uwagę jako zagrożenie i na takie rzeczy trzeba uważać. I tutaj odsyłam do materiału o stresie, który przygotowałam w ramach innego cyklu Psychologia dla psiarzy. Taki skrót wskazówek znajdziecie na blogu www.dogmind.pl, natomiast jego rozwinięcie tutaj na YouTubie opowiadam o tym, jak budować strategię radzenia sobie ze stresem i jak pomagać psu, kiedy jakoś tak nadmiernie reaguje na różne straszaki. No i znowu, obiecywałam, że po 3, więc przykłady takich urojonych zagrożeń. Pierwsze to są po prostu przechodnie, czyli wszystkie osoby, które pojawiają się w otoczeniu. Jeżeli nasz pies nadmiernie reaguje na przechodzące osoby, no to na pewno warto po pierwsze zadbać o to, żeby nie wpadać na te osoby na wprost, tylko omijać je w bezpiecznej odległości i przyzwyczajać psa do kontaktu z innymi ludźmi stopniowo, w taki sposób, który będzie dla niego akceptowalny, krok po kroku. Nie wrzucamy psa od razu w tłum, tylko staramy się wybierać pojedyncze osoby, koło których możemy spokojnie przejść, nagradzać to, że pies jest spokojny, żeby też sobie zaczął dobrze tych ludzi kojarzyć. Druga sprawa, nowe obiekty, czyli jeżeli pies ma stałą trasę spacerową i na przykład ktoś postawi kontener na chodniku, to to jest taka sytuacja, w której psy często się płoszą. No i tutaj też jest to kwestia po prostu zbierania przez psa doświadczeń, czyli jeżeli będziemy chodzić co jakiś czas w nowe miejsca i pokazywać psu, że te nowe obiekty nie są straszne, że my możemy do nich podejść, nigdy nie ciągniemy psa na siłę do takiego obiektu, którego się boi, ale możemy sami podejść, dać mu przykład, że tutaj możemy tego dotknąć, że nic nam to nie robi. Możemy psa nagrodzić za spokój w takiej odległości, którą on uzna za komfortową. Możemy sobie po prostu zatrzymać się z psem w tej bezpiecznej odległości i dać mu takie wsparcie, że jesteśmy razem z nim i poczekać, aż sam podejmie decyzję, że chce zrobić kolejny krok. No różne będą strategie w zależności od psa i potrzeb, ale nie bagatelizujmy tego. Trzecia sprawa, nagłe zdarzenia, czyli znowu nagły huk, nagły błysk, to, że ktoś nagle wyjeżdża nam zza pleców, rowerzysta, hulajnoga i tak dalej. No to to są też takie sytuacje, na które psy są wrażliwe często i można je przepracować też w toku treningu, czyli po prostu na przykład robimy sobie taki trening rozproszeń, czyli ćwiczymy komendy, które pies zna, w warunkach, w których czuje się komfortowo i dokładamy sobie stopniowo różne elementy, podkreślam stopniowo, czyli tak, żeby pies się na przykład jakoś tam obrócił w stronę, dajmy na to dźwięku, ale żeby się nie poderwał w panice. Czyli możemy na przykład upuścić na początek, nie wiem, monetę czy długopis na podłogę, tak żeby pies po prostu się stopniowo odwrażliwiał na to, że aha, czasami różne nagłe rzeczy się dzieją, ale one w sumie nie są niebezpieczne. I jeżeli będziemy psa hartować na takie zdarzenia, to będzie też na to coraz bardziej odporny. Oczywiście obficie też nagradzamy za taką dzielność w takich sytuacjach. Podsumowując, takie najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o zapobieganie zagrożeniom w mieście, które czyhają, zagrożeniom, które czyhają na naszego psa w mieście, to nie spuszczamy psa z oka. Nie dopuszczam w ogóle takiej możliwości, że przemieszczam się z psem po mieście i nie wiem, gdzie on jest. Jeżeli nasz pies ma takie tendencje do znikania gdzieś po horyzont, no to pomocna będzie tutaj długa linka, ewentualnie jakaś smycz flexi. Też mówiłam w drugiej części odcinku o sprzęcie na temat tego, kiedy i w jakich warunkach można flexi użyć, żeby nie zrobiła krzywdy, bo to też jest takie narzędzie, z którym trzeba uważać. Albo po prostu długa smycz, taka 3-metrowa na przykład i tego psa mamy pod kontrolą, a jeśli chcemy go spuścić, no to jedziemy na ogrodzony teren albo w jakieś miejsce, gdzie będziemy go widzieć z daleka, czyli na przykład jakieś rozległe pola. Druga sprawa to bezpieczny sprzęt, czyli jeżeli wiecie, że wasz pies ma tendencję do płoszenia się, do uciekania, do wychodzenia z szelek, no to po pierwsze istnieją szelki antyucieczkowe. One mają taką jeszcze dodatkową pętlę zakładaną bardziej z tyłu ciała i sprawiają, że pies nie może po prostu z tych szelek cofając się wyjść. I to jest też pomocne dla psów takich jak harty, które mają taką charakterystyczną budowę ciała z głęboką klatką piersiową, które łatwo wyślizgują się ze zwykłych szelek. No to takie szelki antyucieczkowe tutaj będą dobrą opcją. Drugą opcją na takie sytuacje jest po prostu zastosowanie podwójnego zapięcia, czyli taka smycz, która ma karabinczyki po dwóch stronach, jeden dopinamy do szelek, drugi dopinamy do obroży. I jeśli coś nam pęknie, ostatnio nawet widziałam właśnie taką scenę, kiedy po prostu obroża na klamrę się rozpięła, pies pogonił za jakąś zwierzyną, no to w takich sytuacjach po prostu, gdybyśmy mieli psa dopiętego do dwóch tych punktów, czyli do obroży i szelek, no to wtedy nie tracimy kontroli nad sytuacją. Kolejna sprawa to adresówka, oczywiście z aktualnym numerem telefonu, w miarę widoczna. Jeżeli nasz pies ma problem z obcymi ludźmi, boimy się, że nie da do siebie podejść, no to najlepiej wyhaftowany czy wygrawerowany ten numer telefonu na obroży albo szelkach bezpośrednio, tak żeby te cyfry były duże i dawały się odczytać nawet z pewnego dystansu. I kolejna sprawa, no to to, że po prostu nie pakujemy psa w takie sytuacje, w których on się może zachować agresywnie czy bardzo lękliwie, tylko staramy się go poznać, omijamy te inne osoby czy jakieś obiekty w takiej odległości, która jest dla psa komfortowa i w kontrolowanych warunkach ćwiczymy to, żeby pies zmniejszał ten dystans, żeby uczył się radzenia sobie z tymi sytuacjami, ale nie od razu, nie skaczemy na głęboką wodę, robimy to małymi kroczkami. Nie chodzi o to, żeby przez całe życie uciekać od wszystkich przechodniów, natomiast po prostu miasto jest tak zatłoczone często, zwłaszcza jeżeli mieszkamy w centrum, że nie jesteśmy w stanie sensownie pracować z tym psem, wobec czego wybieramy mniej uczęszczane jakieś pory na spacery, mniej uczęszczane miejsca i staramy się tutaj jednak wprowadzać to w jakimś takim tempie znośnym dla psa. No i taka ostateczna porada, która zawiera w sobie wszystkie pozostałe, jest taka, żeby ćwiczyć, żeby uczyć psa po pierwsze radzenia sobie z tymi różnymi trudnościami, po drugie jakichś takich konkretnych umiejętności, które mogą mu pozwolić na poradzenie sobie z czymś, czyli właśnie na przykład ominięcie innego psa jest bardzo konkretną umiejętnością. Widzę psa, więc schodzę mu z drogi, nie pakuję się w niego jak torpeda, bo często dla psów to jest jedyny znany sposób. Widzę nowego psa, no to pędzę. A możemy to zastąpić innym zachowaniem, tylko musimy to po prostu stopniowo wyćwiczyć. Nie od razu Rzym zbudowano, nie jest tak, że zrobimy dwie powtórki i pies będzie umiał, ale warto w to zainwestować. Warto zainwestować w to, żeby pies czuł się bezpiecznie na smyczy i ufał nam, że my go nie wpakujemy w żadną ryzykowną sytuację i wtedy po prostu, kiedy pies jest na tej smyczy, no to jego poziom lęku spada, no bo w tym momencie jakby przekazuje nam dowodzenie na zasadzie dobra, no to ty, człowieku mój, bądź tu czujny, czuwaj na straży naszego bezpieczeństwa, rozglądaj się, czy nic złego się nie dzieje, a ja się zajmę swoimi psimi sprawami, będę sobie tutaj węszyć czy robić inne fajne rzeczy.
Więc generalnie ważne jest to, żeby uczyć psa właśnie na przykład rezygnowania z leżącego jedzenia, tak jak powiedziałam, czy rezygnowania z ganiania za kotami. To są takie umiejętności, które po prostu pozwalają na to, żebyśmy temu psu dali jednak więcej swobody nawet w takim miejskim parku, a tam, gdzie wiemy, że pies sobie sam nie poradzi, że nie podejmie dobrej decyzji, że nie odpuści tego kota czy tej kiełbasy leżącej na ziemi, no to po prostu kaganiec, smycz, długa linka, podwójne zapięcie smyczy do obroży i do szelek, antyucieczkowe szelki, adresówka zawsze obowiązkowo, kiedy wychodzimy z psem z domu. Czyli po prostu jakby adekwatnie do sytuacji, albo my chronimy psa bezpośrednio przed tymi zagrożeniami, albo pozwalamy psu na to, żeby sam sobie z nimi radził, o ile wcześniej nauczyliśmy go tego, o ile wcześniej daliśmy mu kompetencje. Zachęcam do tego, żeby ćwiczyć z psami takie różne pożyteczne rzeczy, bo to też daje bardzo dużo frajdy, dużo satysfakcji przewodnikom, że nagle ten pies jednak potrafi w jakiejś sytuacji sobie poradzić, a dla psów jest to po prostu podnoszenie jakości ich życia, że właśnie mogą coraz więcej chodzić swobodnie, że mogą się coraz bardziej oddalać, bo wiemy, że mamy niezawodne przywołanie, bo wiemy, że mamy tą rezygnację z podbiegania, z gonienia, z podnoszenia jedzenia. To są ważne rzeczy, da się to ćwiczyć, jest sporo materiałów w internecie, jak to robić krok po kroku, więc zachęcam do tego. Ćwiczcie, bawcie się z tymi psami dobrze i poznawajcie je, żeby żyło Wam się lepiej. Trzymajcie się, cześć!